Cześć, rozwiązanie tego zadania podzielę na sześć odcinków, bo jest sześć przykładów. Pierwszy odcinek będzie ogólnodostępny, natomiast kolejne przykłady będą bonusami dla osób wspierających kanał. Zaczniemy od przekształcenia równania prostej wyrażonej w postaci ogólnej do postaci kierunkowej. Tak to wygląda. I teraz najważniejsze dla nas to odczytanie współczynnika a. To jest liczba stojąca przy x, czyli w tym przypadku będzie to liczba równa minus jeden. Zapisuję, że a jest równe minus jeden. Następnie, jeśli chcemy odczytać czy podać miarę kąta, jaki tworzy prosta z osią x, to przypominam, że współczynnik kierunkowy to jest tangens kąta nachylenia prostej do osi x. Czyli w tym przypadku otrzymujemy tangens alfa, to się równa minus jeden. No i tutaj będziemy musieli skorzystać ze wzorów redukcyjnych, bo zobacz, kąt alfa, ogólnie tangens kąta alfa, przypominając sobie wierszyk, ujemny jest w drugiej ćwiartce i w czwartej ćwiartce. Ograniczymy się do drugiej ćwiartki, czyli do zakresu kątów od dziewięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu stopni. Teraz tangens tego kąta możemy przedstawić jako tangens kąta jeden razy dziewięćdziesiąt stopni plus pewien kąt ostry beta. I cały czas jesteśmy w tej drugiej ćwiartce, prawda? Ale pamiętając o wzorach redukcyjnych, jeżeli mamy, no po pierwsze tangens znajdujący się w drugiej ćwiartce, to zapisujemy minus. Następnie, jeśli mamy nieparzystą liczbę kątów dziewięćdziesiąt stopni, tak jak tutaj, to musimy funkcję tangens zamienić na kofunkcję, czyli funkcję kotangens. Tangens zmienia się na kotangensa, sinus na kosinusa, kosinus na sinusa i tak dalej. Tutaj otrzymujemy kotangens beta równe minus jeden. I teraz jeśli podzielę obustronnie tę równość przez minus, to otrzymuję taką zależność, że kotangens beta to się równa jeden. Patrzę do tabelki, do tablic maturalnych. Tam jest taka tabelka z charakterystycznymi kątami i widzę, że dla kotangensa odpowiada wartość równa jeden. Pamiętaj, że kotangens to jest odwrotność tangensa. W tablicach maturalnych nie ma wiersza z kotangensami, więc musimy, musimy myśleć w ten sposób, że kotangens to jest odwrotność tangensa. Ale <clears throat> tangens i kotangens dla jedynki ma ten sam kąt. Tutaj chodzi o kąt czterdzieści pięć stopni.
I teraz <clears throat> my chcieliśmy wyznaczyć kąt alfa, kąt nachylenia prostej do osi x, czyli wracamy tutaj do tego nawiasu i otrzymujemy dziewięćdziesiąt stopni plus czterdzieści pięć stopni, to się równa sto trzydzieści pięć stopni. O taki kąt chodziło w tym zadaniu. Za chwilkę na ekranie końcowym pojawi się link do przykładu B. Rozwiązujmy dalej to zadanie, ono jest naprawdę ciekawe. Warto rozwiązać wszystkie przykłady, bo dzięki temu no, przypomnimy sobie jeszcze raz wzory redukcyjne i porządnie się tego wszystkiego nauczymy.